Rosłońce, z nami liczyć musisz się. Nie pytaj więc, kto wygra, nie.
Cześć! Niestety dzisiaj jest piątek 13 i nagrywamy cynki po raz trzeci. Mamy problemy na łączach i tak dalej z mikrofonem. Mam nadzieję, że już teraz będzie lepiej. I już trzeci raz będę mówił o tych koniach, to będzie mi dużo łatwiej, bo już mam przerobione, to już mogę z pamięci gadać. <laughs> Dobra, i zaczynamy od Cynamona, który w sobotę biegał. Trochę później zaczynał sezon z powodu drobnej kontuzji. No, tak jak można było się spodziewać, trochę go zatkało, ale w sumie nie zrobił złego wyścigu i myślę, że w następnym starcie powinno mu pójść dużo, dużo łatwiej. I no, ale ten start nas naprawdę zadowala i naprawdę jesteśmy z niego usatysfakcjonowani. Podobnie jak z Polish Warriora w Nagrodzie Widzowa, który jakby potwierdził przynależność już do tej czołówki starszych koni, bo w Kolejewka można było tam podejrzewać, że to może jednorazowy wybryk i tak właśnie sobie wybryknął, a teraz było widać, że już tutaj daje sobie radę, końcem jeszcze oddawał. Widać, że ten dystans 2400, na którym biegał po raz pierwszy, wcale mu nie jest straszny. I następny wyścig to gonitwa drugiej grupy dla Arabów na 2 km i nasza taka nadzieja na derby Harry Blue. Postanowiliśmy, on ostatnio wygrał biegnąc po froncie, postanowiliśmy go trochę schować za konie i zobaczyć, jak się będzie układał, jak będzie biegał. No dobra, pobiegł trochę gorzej, bo zajął trzecie miejsce, ale generalnie już myślimy o starcie Wianowa i w derby i jakby musimy wypróbować różne warianty rozgrywania wyścigów, żeby wiedzieć, jak nim tam później na tych długich dystansach jechać. No i Formuła tu biegała też, to był jej drugi start w tym roku i zdecydowanie lepiej biegała, zajęła czwarte miejsce, końcem ładnie finiszowała. Na początku dystansu nie mogła zdążyć, był szybki wyścig, mocny, przyzwoity i było widać, że te nasze konie końcem jeszcze sobie dawały radę, także jesteśmy zadowoleni z naszych i formuły, i z Harry Blue.
I w gonitwie siódmej w nagrodzie Haracza pobiegły nasze dwie klacze Black Angel i Invincible Angel. I no, Black Angel na swoim poziomie biegała przyzwoicie, równo i Szczepan już na niej jechał. Przeprowadził ją tak optymalnie. Invincible Angel jakby nie dała rady się zebrać z ostatniego numeru i się tam poukładać. No, z dużego odciągnięcia, czy tam ze straty dużej, no bo tak wyścig się tak ułożył. Wydawało się, że już nie ma żadnych szans, oddał kapitalny finisz i po raz kolejny nas zaskoczyła i czekamy na następne starty, jeżeli będzie w każdym wyścigu nam robić takie niespodzianki, iść z formą do przodu, to naprawdę może to dobrze wyglądać. I to by było tyle w sobotę, a w niedzielę zaczęliśmy od mocnego uderzenia w handicapie dla słabe uszy i nasze konie pod małymi wagami. No, mała inflacja sobie tam dała radę, bo piąta to jest naprawdę średnia kobyłka i jak piąte miejsce zajmuje, to już trzeba się cieszyć. Trochę mieliśmy większe apetyty na start Royal Belvedera, ale Royal Belvedere jakby miał swój pomysł na ten wyścig i trochę przyjął z Amazonką, która nie mogła go skontrolować w pierwszej fazie wyścigu, a później to już była konsekwencja pierwszej fazy, w drugiej fazie niestety stanął, ale to dobry start treningowy i myślę, że zaprocentuje taki start w następnym jego występie. I w niedzielę kolejny nasz koń to Ozis King. No, spodziewałem się, że będzie rozgrywał albo wygra nawet ten wyścig. Niestety nie doceniłem Szamadrama, który po raz drugi pobiegł wyśmienicie. Tutaj praktycznie kontrolował wyścig i jakby nie mieliśmy czego szukać naszym Ozis Kingiem, ale zrobił kapitalny wyścig, drugie miejsce do tak dobrego konia i go tam trochę ganiał na tej prostej i myślę, że to też koń, który, mówię o Ozis Kingu, który będzie z wiekiem, z kolejnymi startami progresował i jeszcze nie zakończenie, bo w gonitwie szóstej Alice Glory pobiegła, no trochę ją zatkało, ofensywnie przeprowadzona, może ona lubi bardziej finiszować do koni niż trzymać się blisko frontu, no ale ostatni numer nie było gdzie ich schować i No, generalnie dobry start, bo jakby pod najwyższą wagą w polu po grząskiej bieżni to naprawdę można ocenić to za przyzwoity start. Diafora biegała w nagrodzie Pamira, a kategoria B tak zadecydowaliśmy, że biegała z ulgą wagi, żeby było jej trochę lżej. No ale to na nic się nie zdało, wyścig dla niej się okazał za mocny i zweryfikujemy plany dla niej i będziemy biegać już następny wyścig trochę później, damy jej trochę się odpocząć i zrelaksować i myślę, że powoli ją będziemy myśleć o oksie. A teraz Wam powiem, co czeka nas w najbliższy weekend. W sobotę już zaczynamy z mocnego uderzenia. W pierwszym wyścigu na 2200 pobiegnie Umberto i Gloria Gentis. No, obydwa konie się pokazały doskonale w wiosennych startach i myślę, że teraz powinny iść za ciosem i mają tu kilku naprawdę groźnych przeciwników i na pewno będzie to ciekawy wyścig i ten koń, który tu zachowa najwięcej sił i formy na wiosnę, to będzie się tutaj liczył i rozgrywał. Ja jakby optymistycznie patrzę na obydwa swoje konie. I Betfan też pobiegnie, to już będzie jego trzeci start. Teraz ma w siodle doświadczonego jokeja. Ostatnio jechała Amazonka i też dobrze biegał. I myślę, że Betfana stać tutaj na solidny wyścig i powinien jakby być widoczny. I myślę, że pod jokejem powinien dużo lepiej biegać niż ostatnio. I Country Lady to nasza debiutantka, to pierwszy w ogóle start w życiu. I nawet fajnie się rusza tu u nas na robocie, to taka wyrośnięta klacz. Po dystansowym ogierze i dystansowej matce, także zdecydowaliśmy się zapisać ją od razu debiutu na 2 km. Jak jej nie zapakują tak od samego startu, to może będzie w stanie utrzymać tempo i gdzieś będzie widoczna na prostej. I niedzielę również mamy 4 konie. Farhat, który ostatnio dobrze biegał, Szczepan na nim jechał, teraz też Szczepan jedzie, już go bardziej zna, wie czego się spodziewać i byłoby miło, jakby ta para biegała na takim samym poziomie.
I podobnie jest z Montenegrinem, też Szczepan już go zna, wie, że jest trochę za gruby, że nie ma szybkości i trochę mu podkręciliśmy mu tutaj śrubę. I jeżeli to taki ostatni sprawdzian przedderbowy, jeżeli tu będzie widoczny w tym wyścigu, to jakby musi tu zasłużyć na zapis do derby. Jeżeli tu sobie nie da rady, to niestety nie będziemy się upierać przy tym bieganiu w derby. I kończymy dzień w gonitwie uczniowskiej. Pobiegną dwa nasze konie, Don Luigi i Adalen. Adalena to już Angelika Burakiewicz zna, bo już go dwa razy na nim wygrała. I to koń z jednej strony trudny, z drugiej nietrudny, jak mu się wszystko ułoży, jak będzie chciał galopować i się ścigać, to powinien być tu w rozgrywce. Don Luigi jakby też trochę może dla niego za krótko, ale to koń, który nas cały czas zawodzi. Miejmy nadzieję, że się będzie rozkręcał i na pewno dla niego jest trochę za krótko, ale liczymy, że też będzie tu widoczny. No i tyle. I czekamy na kolejny start tych naszych koni. I fajnie, bo jest sezon długi, już tych startów mamy trochę i to jest najważniejsze, że konie biegają całe i zdrowe wracają i mogą nas cieszyć po raz kolejny. Także trzymajcie kciuki i pilnujcie w grze naszych koni i życzę powodzenia i pozdrawiam Was wszystkich.